Cześć moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy w miarę pogodny odcinek, to jeszcze nie jest ciemno na zewnątrz, ale już mamy godzinę około piętnastą. Także dzisiaj będziemy rozmawiali, moi drodzy, o chorobach drobiu, konkretnie o katarze u kur. Co robić, kiedy kury mają katar, jak reagować, jakie są przyczyny kataru u drobiu i tak dalej. Także same sprawdzone tutaj recepty i fakty dla was, to co możecie sobie zastosować od razu w praktyce. Także mało teorii, słuchajcie, dużo praktyki. Jeżeli oczywiście z czymś się nie zgadzacie albo macie jakieś wątpliwości, nie wiecie jak coś podać, nie wiecie jak w danym momencie zareagować, no to prośba, żebyście napisali w komentarzu i postaram się na wszystkie wasze wątpliwości i pytania odpowiedzieć. Moi drodzy, jeżeli chodzi o katar u drobiu, to jest to traktowane jako objaw tak zwany podstawowy. Czyli tutaj jeżeli kury łapią katar, no wiadomo, że dla nas hodowców jest to znak, że kurki są osłabione, natomiast nie jest to znak, że dzieje się już jakieś zagrożenie życia u tego drobiu. Tak jak u nas ludzi, katar, nic takiego, no ale już jakieś osłabienie organizmu wystąpiło. I dlaczego może się tak zadziać, że kury mają katar? Z różnych przyczyn. Pierwszą oczywiście główną przyczyną, szczególnie zimą albo w okresach takich już, no, kiedy temperatura schodzi i jest blisko zera albo poniżej zera, bardzo łatwo kury się przeziębiają, bardzo łatwo organizm u drobiu się wychładza, co powoduje, że kury łapią jakiś katar, kaszel, jakieś inne infekcje, plus do tego właśnie mogą złapać katar. I tutaj ten katar, słuchajcie, może być w dwojakiej postaci, ponieważ z tym katarem mogą występować inne objawy, ale nie muszą. Mogą występować objawy łagodne, mogą występować objawy już takie bardziej ostre, tak to nazwijmy, ale nie muszą. Natomiast najpierw zaczniemy od takich łagodnych i mniej problematycznych sytuacji, kiedy kury mają sam katar. Jeszcze nie powiedziałem, że oprócz, słuchajcie, tych temperatur i tych warunków trudniejszych, że po prostu organizm u drobiu się wyziębił, bo kura na przykład była na zewnątrz i bardzo wiało, co jest kolejną przyczyną właśnie tego, że może być i wystąpić katar u drobiu, no to jest duży przeciąg lub właśnie duży wiatr, jeżeli jest szczególnie właśnie zimno na zewnątrz. Więc kolejnym problemem i kolejnym rozwiązaniem tego problemu jest oczywiście to, słuchajcie, żebyśmy my jako hodowcy zdali sobie sprawę z tego, że trzeba szybko reagować. To jest w ogóle klucz. Oczywiście wiadomo, że lepiej zapobiegać niż leczyć i nie powinniśmy doprowadzać do sytuacji, żeby te kurki nam chorowały w jakikolwiek sposób. Natomiast wiadomo, pewnych rzeczy no, trudno jest uniknąć albo pewnych rzeczy się nie widzi i jakoś trzeba reagować. Więc co należy w tej sytuacji zrobić, jeżeli już taka sytuacja się pojawi? Po pierwsze, nie ignorować tego. Taka sytuacja może być. My, słuchajcie, rzadko to zauważymy, e, chyba że właśnie będzie oprócz tego kataru u drobiu występowało również e, kichanie. No i jak możemy, słuchajcie, ten katar u drobiu leczyć? Tutaj mamy parę możliwości i pierwszą taką możliwość, którą ja polecam, to jest przede wszystkim odseparowanie kur do ciepłego pomieszczenia w miarę możliwości. Wiem, że często nie macie takich warunków, bo kurniki macie no siłą rzeczy nieprzystosowane do tych warunków, które mamy obecnie. To znaczy w kurniku jest temperatura ujemna, czasami są jakieś przeciągi, czasami kurnik jest nieszczelny i tak dalej, więc trzeba zrobić wszystko, żeby tą kurkę odseparować do miejsca, gdzie będzie miała ciepło, gdzie będzie miała odpowiednie oświetlenie, gdzie się będzie odpowiednio regenerowała, no i oczywiście wszystkie składniki pokarmowe w pożywieniu będą dostarczone. No i wtedy patrzymy, jak ta choroba dalej u tego kury się rozprzestrzenia. Pytaliście mnie, dlaczego tak jest, że kury trzeba odseparowywać. No przede wszystkim z dwóch powodów. Po pierwsze, żeby zapewnić lepsze warunki, jeżeli w hodowli ich nie macie w kurniku, a po drugie dlatego, żeby ta kura nie rozprzestrzeniała tej choroby, bo do końca, moi drodzy, nie wiemy, czy to jest sam katar, może to być jeszcze, yy, no może to być już zaczątek jakiejś cięższej choroby. Więc wtedy najlepiej te kury odseparować. No i jeżeli już taką kurkę odseparowaliśmy, podajemy te wszystkie warzywa, zboża, jakąś tam kukurydzę, soję, kredę pastewną, rzep, no co tylko chcemy, pszenżyto, tym czym kury generalnie zawsze karmimy. I patrzymy, jak tej kurze przechodzi. Zasada jest mniej więcej taka, że jeżeli objawy są delikatne, to po około paru, no powiedzmy do tygodnia, myślę, że to powinno być szybciej, ale do tygodnia, jeżeli ktoś chce mieć pewność, powinien tą kurę obserwować. Jeżeli się poprawia, oczywiście ta kura może wrócić do hodowli i temat jest zamknięty. Natomiast jeżeli widzimy oprócz tego przysłowiowego kataru jeszcze inne e, problemy e, u kur, no to wtedy musimy reagować. A najczęściej, moi drodzy, będziemy je widzieć. Będziemy je widzieć, ponieważ katar u kur, kur to jest taka wersja umowna, tak to nazwijmy. On bardzo rzadko sam występuje i najczęściej również mamy wtedy do czynienia z kaszlem, mamy do czynienia z kichaniem u drobiu, czyli już z takimi typowo e, objawy infekcji, objawy tego, że nasze kurki się rozchorowały. No i wtedy my jako hodowcy musimy zakasać rękawy i działać. Jeżeli oczywiście to nie pomaga, bo widzimy, że po jednym dniu i wtedy kury najlepiej, słuchajcie, obserwować codziennie, nie tak, że raz wejdziemy sobie do kurnika i wyjdziemy i wejdziemy później za tydzień czy dwa, tylko obserwować codziennie, wejść na chwilę, dosłownie zobaczyć, jak kury się czują i to nie tylko ta kura chora, ale również te kury zdrowe w kurniku. Profilaktycznie wtedy można, ale nie trzeba podać jakieś witaminy do wody. Oczywiście dzwonimy do weterynarza i weterynarz najprawdopodobniej, jeżeli tym, tej danej kurze, która była chora, się nie poprawi i to na szczęście też, słuchajcie, pokazują e, zdarzenia, pokazują wydarzenia, które się dzieją na bieżąco, u was w hodowli nawet, że to nie będzie się działo u większej połowy nawet drobiu, tylko najczęściej to będzie dosłownie parę kur w hodowli, więc tutaj będzie łatwiej sobie z taką sytuacją poradzić. I też pamiętajcie, że ten antybiotyk to nie jest lekarstwo na wszystko i to nie jest tak, że on na pewno kury wyleczy. Jeżeli ta infekcja czy jakikolwiek objaw czy choroba będzie delikatna, to nic złego się nie powinno wydarzyć. Natomiast jeżeli to będzie, słuchajcie, coś gorszego, to nawet ten antybiotyk może tym kurom nie pomóc i po prostu te kurki nam chore, które były w hodowli, padną.
Też tak może się zdarzyć, to nie jest sto procent, też pamiętajcie o tym, bo tutaj ja wam zawsze podaję, że ostatecznością jest antybiotyk i weterynarz, ale ten weterynarz to też, słuchajcie, nie jest jakimś cudotwórcą i do końca sami nie wiemy, co tym kurom może być. Więc tutaj też musimy mieć to z tyłu głowy i przygotować się na to, że jeżeli już kury są bardzo chore i my to widzimy, no to po prostu siłą rzeczy mogą nam paść i nie da się ich uratować. Im szybciej będziemy działać, tym lepiej i jest większa szansa, że kurki uratujemy. Bardzo często hodowcy, którzy mają jedną kurkę chorą, dwie, może trzy, a hodowlę mają większą, aż tak nie zwracają na to uwagi, mówią, że jak padnie, to padnie. Okej, każdy robi jak uważa, natomiast tu nie chodzi, słuchajcie, nawet o to, czy ta jedna poszczególna jednostka padnie, tylko czy ta jedna poszczególna jednostka nie zarazi innych kur. To jest bardzo istotne, bo jeżeli okaże się, że może zarazić, no to pojawia się problem w postaci tego, że e, no, trzeba jakoś reagować i reakcja na to powinna być taka właśnie, jak przed chwilą Wam powiedziałem. Temat nie jest jakiś bardzo trudny, myślę, że większość z Was raczej sobie poradzi. Ten objaw dość rzadko występuje w hodowli, ale występuje i warto o nim wiedzieć. Najczęściej występuje kichanie albo kaszel u kur, który raczej zaobserwujecie, usłyszycie. Będzie on w miarę widoczny i każdy będzie w stanie go zaobserwować. Także tak jak mówię, ten katar u drobiu to jest trochę taka wersja umowna, bo tego kataru generalnie no, nie ma u kur. Kury nie mają tak nosa, tylko dziób, <laughs> jakkolwiek to brzmi. Natomiast tak sobie oczywiście żartuję trochę, ale chodzi, słuchajcie, głównie o to, żeby naprawdę wiedzieć, jak reagować, jak sobie radzić z problemami, które mogą właśnie w hodowli się pojawić, a tych problemów może być dość dużo i kolejny odcinek też będzie o chorobach drobiu, żeby wam jeszcze raz powiedzieć, jak działać. Już porozmawiamy oczywiście o czymś innym, o innym objawie, jak sobie z nim poradzić. Na dzisiaj to tyle, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!